Witam wszystkich na kanale Karola. W dniu dzisiejszym będziemy remontować lampy przednie. Karol nie ma czasu, żeby nagrywać, więc zrobię to ja, pomogę mu trochę. Będę używała chyba 5 gradacji papieru. Będzie 800, 1200, 1500. Gdzieś tutaj nam się podziało. A nie, przepraszam. 2000 i 3000. Takie będą gradacje używane. Na każdą lampę mam jeden komplet. Oprócz tego lampy są bardzo zżółknięte i po prostu za każdym razem ledwo przechodzą przegląd. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Tak wygląda lampa, jak widzicie u góry, jak się otwiera maskę, jest dość, dość biała tutaj, a tu wszystko jest żółknięte, także zaraz wszystko odkręcę. Będziemy wyjmować lampę i będziemy czyścić. Zaczynamy lampę. Papier 800, wodny.
Co?
Żebym telefonu nie zmoczyła.
No.
Ja już widzę różnicę.
No, nie trzeba zatrzeć ten syf cały, nie? Cały to musi być ładnie wypolerowany plastik, a później karton jest bezbarwny, nie?
Mamy bezbarwny?
Tak. Specjalnie właśnie ten. Ładnie będziesz miał cały reflektor, nie?
Wiem. Idziemy dalej. Czyścimy lampkę. Okay. Teraz papier 120, przepraszam bardzo, 1200. Trzeba trzeć, dopóki nie pozbędziemy się poprzednich zarysowań z poprzedniej gradacji. 800. Ok, więc na razie jesteśmy po dwóch gradacjach. Widać różnicę, ale jedziemy dalej z tym koksem.
Gradacja 2000. Bierze. Bardzo fajne urządzonko. Trzyma papier. Bardzo pomocne w takiej pracy. Okay, czas na wymianę wody. Zaraz wracam. Ostatnia gradacja. Papier 3000. Później jeszcze na końcu oczywiście mąż zrobi inspekcję. Będziemy malować jeszcze lakierem bezbarwnym. Ale tak jak mówię, mąż musi sprawdzić, czy wszystko jest tak, jak powinno być wyczyszczone. Jest naprawdę ogromna różnica. Mam nadzieję, że po prostu efekt utrzyma się dłużej niż rok i nie trzeba będzie tego tak często powtarzać. Miałam kupować nowe lampy, niestety jest bardzo ciężko je dostać, no i kosztują około 70-80 funtów, także koszt renowacji jest dużo mniejszy. Wiadomo, trzeba poświęcić czas, a nie zawsze ten czas się ma, ale wydaje mi się, że warto. Lampy są już odtłuszczone i będziemy nakładać pierwszą warstwę lakieru. Lampy są już pomalowane. Są trzy warstwy lakieru. Teraz czekamy, aż wyschną.